Witam Was serdecznie w trzecim odcinku Strefy Pasy, w którym dzisiaj naszym gościem jest dyrektor działu skautingu Cracovii, Jarosław Gambal. Dzień dobry, panie dyrektorze.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Wielokrotnie mówi się w przypadku trenerów czy, czy ekspertów, że dobrze, <laughs> że jeśli znają oni zapach szatni. W twoim przypadku, jak, jak sobie jak przed rozmową przygotowywałem się, sprawdziłem twoje C V, no to dotknąłeś piłki praktycznie pod każdym możliwym kątem, bo byłeś i zawodnikiem, i trenerem, i analitykiem, dyrektorem sportowym, scoutem, teraz dyre-, ko-, czy koordynatorem scoutów, teraz dyrektorem scoutingu, więc yy, <laughs> no chyba doświadczenie takie, że no, no, <laughs> lepiej być nie może.
Tak, tak, tak. Wiadomo, jak każdy młody chłopak, e, chciałem grać w piłkę, natomiast dotarłem do poziomu trzecioligowego. To był mój maks.
Mhm.
E, I ja na pewno nie byłem zadowolony z tego, natomiast równocześnie e, z graniem w piłkę szło, e, szła nauka na Akademii Wychowania Fizycznego we Wrocławiu, gdzie na początku e, rozpocząłem studia pod, na kierunku sport, gdzie zdobyłem specjalizację trener piłki nożnej, menadżer sportu oraz trener przygotowania fizycznego.
Mhm.
Po pięciu latach studiów licencjackich i magisterskich dwie katedry złożyły mi propozycję kontynuowania nauki. No i poszedłem już tak mocniej w naukę. W dwa tysiące dziewiętnastym zwieńczone zostało to obroną tytułu doktora. W międzyczasie ukończyłem kurs U E F A A, byłem trenerem grup młodzieżowych od czwartego roku życia do już do poziomu seniorskiego, bo w wieku dwudziestu dziewięciu lat zostałem trenerem czwartoligowego klubu.
Mhm.
Pracowałem tam przez rok. W międzyczasie również, bo jak widać, moja doba czasami była nawet i za krótka dla mnie, rozpocząłem swoją działalność jako scout w agencji menadżerskiej, ponieważ mnie zawsze to pasjonowało. Tak jak rozmawialiśmy przed programem, na przykład takie książki jak Ludzie znikąd inspirowały do tego, aby iść w tym kierunku, ponieważ ja, jeżeli chodzi o plan na siebie, na końcu tej drogi widziałem siebie jako mm, osobę odpowiedzialną za scouting, być może dyrektora sportowego i zawsze mnie to pasjonowało, dlatego chciałem każdej strony piłki dotknąć, aby zrozumieć drugą stronę, z którą później rozmawiam. Następnie trafiłem do Zagłębia Lubin, gdzie współpracowałem z Michałem Żewłakowem, czyli z dyrektorem sportowym oraz wybitnym reprezentantem Polski, ale dyrektorem sportowym ostatniego klubu w Polsce, który grał w Lidze Mistrzów.
Mhm.
Pokazał mi, że oprócz te zarządzania też ważne jest, aby być po prostu człowiekiem. I Michał jest fantastycznym człowiekiem. Do dzisiaj mamy kontakt. Natomiast y, po przygodzie z Zagłębiem znowu trafiłem do agencji menadżerskiej i już mogłem zobaczyć Fajne, ciekawe transfery, na przykład Łukasz Poręba do Lens. Mogłem zobaczyć, jak wygląda otoczka całego transferu, jak wygląda proces rekrutacji, co też mnie rozwinęło. Następnie trafiłem do, do Rakowa Częstochowa i tak jak nawet napisałem na Twitterze, to był dla mnie piłkarski uniwersytet.
Właśnie o to też chciałem cię zagaić, może trochę bliżej rozwinął tę myśl. To było pod kątem yy, piłkarski uniwersytet, pod kątem tego, że, że tam była praca i duża odpowiedzialność, no bo gra toczyła się o najwyższe cele i też yy, to, trochę, trochę o to chodziło, czy, czy też, bo żeby trochę rozwiązać tę myśl na temat tego uniwersytetu.
Chodziło o środowisko, w którym przebywałem. To było środowisko, które pozwalało mi się rozwijać, jak się później okazało, pod każdym kątem. I to, to były duże rzeczy. Więc na każdej, na, z każdej strony widziałem pewien rozwój, bo na przykład y, widziałem też mentalność pracowników z innych, z innych działów, bo to była taka mentalność z, zwyciężania, y, nastawienia na progres, na rozwijanie się. Y, Ci ludzie nie stali w miejscu. Jeżeli trzeba było popracować do drugiej w nocy, żeby zorganizować mecz w europejskich pucharach, a później wstać o siódmej rano i dalej kontynuować swoją pracę, oni poświęcali się dla klubu. I ta mentalność bardzo, bardzo mi się spodobała, do tego zaimponowała mi. A dzisiaj chcę tą mentalność przełożyć na Cracovię Kraków, bo wydaje mi się, że nam naprawdę niewiele brakuje do tego, żeby być czołowym klubem w Polsce. Natomiast my jako cała organizacja y, musimy podejść do pewnych spraw troszeczkę inaczej. Y, Nie z podejściem takim, że jakoś to będzie, tylko z jasnym celem, żeby cały czas w swojej dziedzinie wykonywać progres.
A właśnie porównując yy, twoją pracę w Rakowie do tego, co masz teraz w Krakowie, myślę pod kątem tego, że paradoksalnie może przy niektórych przypadkach nawet zawodników może być yy, łatwiej namawiać do gry w Krakowie, bo wiadomo, po, pomijamy teraz aspekt sportowy, ale chodzi mi też o, czy to o infrastrukturę, z którą wiadomo w Częstochowie mają pewien problem, czy też nawet o samo miasto, czy to też takie czynniki, które na pierwszy rzut oka mogą się nie, z perspektywy kibiców wydawać może trochę drugorzędne, też czasami nie wychodzą na pierwszy plan?
Na pewno są zawodnicy, którzy patrzą na takie kryteria jak miejsce, w którym mieszkam, warunki do treningu, stadion, z potencjalnymi zawodnikami, którzy mogliby trafić do Cracovii Kraków. Realizujemy pewien proces, czyli najpierw jest spotkanie oczywiście na wideo, jeżeli to jest zawodnik zagraniczny, z jego agentem, ze mną i Filipem Trubalskim, przedstawiamy mu prezentację, przedstawiamy mu potencjalne D N A klubu, to w jaki sposób chcemy się rozwijać i dajemy zawodnikowi cel, wyzwanie, co może osiągnąć grając w Cracovii Kraków. To jest na pewno bardzo dobre miejsce do, do rozwoju, do tego, żeby iść gdzieś dalej, do, na, zrealizować transfer zagraniczny, bo jak wiemy, Cracovia Kraków ma już y, historię transferową.
Mhm.
Krzysztof Piątek, czy Mateusz Klich, Bartosz Kapustka, y, Michał Helik, no to, to już jest y, dobra historia transferowa.
Tak, a patrząc od, od, przez ten moment, w którym jesteś, od którego jesteś w klubie, wskazałbyś jakieś takie główne atuty, jakie Cracovia może mieć w kontekście rozmów po, z potencjalnymi nowymi zawodnikami, nawet w porównaniu do, do innych klubów Ekstraklasy? Widzisz takie rzeczy już powoli?
O nie, no jest masa takich rzeczy. Zaczynając od właściciela, który jest stabilną firmą, co jest gwarantem dla zawodników, że w przyszłym miesiącu na przykład nie będzie zaskoczenia, że klub upadnie. Kolejnym jest baza w Rącznej, która jest fantastyczna, stoi na bardzo wysokim poziomie. Byłem w wielu klubach europejskich na stażach, na przykład w Sassuolo, w Athletic Bilbao, <clears throat> czy na przykład w Hellasie Verona. No to, to jest podobny poziom, a nawet lepszy i my nie mamy czego się wstydzić, jeżeli chodzi o kluby Europy Środkowej. Yy, Przykładowo na Węgrzech zrealizowali yy, wiele inwestycji w, w bazy, natomiast te bazy nie stoją na, na takim poziomie jak w, w Rącznej i my możemy to traktować jako swój wielki atut. Do tego stadion, do tego mm, nawet gdy drużynie teraz nie idzie, to na stadion przychodzi ponad dziesięć tysięcy, czyli są kibice, czyli gram dla kogoś. To jest dla zawodników dodatkowa motywacja i jestem przekonany, że jeżeli stworzymy własne D N A, to, to zawodnicy tym bardziej będą chcieli trafiać do Cracovii Kraków.
A jest też tak, że właśnie zawodnicy często e, inaczej, od, od innej strony może trochę, e, że czasami działa się na takich, prost, wydaje się na pierwszy tylko prostych bodźcach, to znaczy na przykład, nie wiem, pokazać zawodnikowi nagranie właśnie z dużego meczu, który odbyło się na stadionie, mówię nawet, nawet nie teraz stricte pod kątem Cracovii, ale nawet poprzednich klubów, w których pracowałeś, pokazać właśnie, jak na przykład wygląda atmosfera meczu, żeby też trochę mu zadziałać na wyobraźnię. No i mówię pod takimi kątami, że nawet właśnie, żeby, żeby on też zobaczył, co może go czekać w danym miejscu.
No, dobrym przykładem jest Raków Częstochowa. Może stadion nie należy do najpiękniejszych, natomiast wyjście z, z tunelu to jest zawsze śpiew pięciu tysięcy, pięciu tysięcy kibiców i zawodnik, który przyjechał <clears throat> incognito na, na taki mecz, żeby zobaczyć, jak to wygląda, może się przekonać na własnej skórze, że tutaj żyją wszyscy, wszyscy meczem i, i my to musimy przełożyć na Cracovię Kraków, bo to jest klub o dużym potencjale i to mówiłem od pierwszego dnia, w którym trafiłem do, do, do klubu.
Ponieważ ja dostrzegam ten potencjał, mam porównanie z Zagłębiem Lubin, mam porównanie z Rakowem Częstochowa, z Rakowem Częstochowa i z innymi oczywiście klubami, w których gdzieś tam udało mi się przez chwilę przebywać. I ja naprawdę widzę tutaj niewykorzystany potencjał, ponieważ tutaj niczego nie brakuje.
Właśnie, idąc, idąc dalej do tego, a propos wykorzystania niewykorzystanego potencjału, też praktycznie równo z tobą do klubu trafił Tomasz Przekaza jako kierownik działu analiz. Rozumiem, że to ma być też pewien taki system naczyń połączonych, to znaczy, że no siłą rzeczy wy musicie sobą dobrze współpracować, no bo wa- wasza praca jakby inaczej. Cel waszej pracy jest ten sam, czyli żeby tu do, do Cracovii trafił zawodnik, który z, powiedzmy z miejsca czy w perspektywie podniesie poziom drużyny.
Tak, zdecydowanie dział analiz pod dowództwem Tomka Przekazy ma nam wskazać drogę, jak my jako klub chcemy grać. Natomiast moim zadaniem jest już na bazie tego, jak my chcemy grać, oczywiście we współpracy z pierwszym trenerem, nakreślić wizję, jaki profil zawodnika szukamy. Ja już ten profil zawodnika stworzyłem, natomiast z racji tego, jaka jest sytuacja, praca nad D N A, bo to jest tak naprawdę D N A klubu, zostało na chwilę zastopowane. Natomiast ja podchodzę do tego bardzo pozytywnie, ponieważ wiem, jaka jest specyfika naszej ligi, więc te odstępstwa od tego, co ja stworzyłem, nie są duże. Będziemy na pewno patrzyli na fizyczność, motorykę, a w dalszym kręgu na aspekty typowo piłkarskie, bo dzisiaj, dzisiejsza piłka idzie w tym kierunku, że bez y, fizyczności czy motoryki, szybkości, y, intensywności y, piłkarz po prostu nie będzie funkcjonował.
Mhm.
Co mi z jego piłkarskości, skoro on nie może do pewnego mm, sektora boiska dobiec.
Mhm. A patrząc, y, oczywiście nie, nawet nie mówię, żebyśmy był konkretnie nazwiskami, ale y, no, patrząc nawet, nawet, nawet odkąd jesteś w klubie, na obecną drużynę Cracovii, masz takie, ty, widzisz te w sobie takie typy zawodników, których po prostu widziałbyś, że tej drużynie brakuje, albo ewentualnie w perspektywie y, dobrze byłoby, żeby zawodnicy o danej charakterystyce trafili, nie wiem, zakładając, mówiąc przykładowo, zawodnik na skrzydle gra z dobrą grą jeden na jeden, idąc, idąc tym tropem.
Znaczy ja patrzę na to troszeczkę szerzej.
Mhm.
W naszej kadrze jest dużo dobrych piłkarzy, natomiast problem jest taki, że my jako mm, klub, nie tylko zespół, bo to jest takie odda- yy, nadawanie odpowiedzialności yy, tylko drużynie. Nie, my jako klub nie wiemy, jak my byśmy chcieli grać, z czego my, my byśmy byli znani, bo nawet dwa ostatnie mecze pokazały, yy, że, że my byliśmy jak kameleon. Pokazaliśmy tą dobrą, dobrą twarz i tą złą twarz. I, no i to jest problem, że my nie jesteśmy przewidywalni w pozytywnym znaczeniu w swojej grze.
Mhm, to jest...
I dlatego, dlatego najpierw Obserwujemy to, co mamy w drużynie. Mamy odpowiednią osobę na stanowisku trenera, bo ja bardzo wierzę w trenera Kroczka.
Też wracając trochę do twojej pracy w Rakowie, to przez te cztery okienka to było bodajże około dwudziestu transferów, jeśli się, jeśli się nie mylę. I, i ponad dwadzieścia?
Więcej, więcej. Więcej. dwadzieścia to były dwa ostatnie okienka transferowe. Jakbym miał teraz dobrze policzyć, to
To co było bliżej, bliżej trzydziestu?
blis-, bliżej trzydziestu.
Okej, dobra. E, e, też chciałem nawiązać trochę do samej pracy skauta, bo e, wydaje mi się, że w przeświadczeniu ludzi może to wyglądać trochę tak, że ta praca wygląda w ten sposób, że jedzie się na mecz, ogląda się go, wraca, coś tam się napisze i generalnie bardzo, bardzo spokojna, fajna praca. A wiemy, że w, a właśnie tak jak wspomniałeś, na podstawie e, chociażby takich lektur jak, jak Ludzie znikąd, wiadomo, że, że wygląda to trochę inaczej i też jak rozmawialiśmy przed, przed, przed rozpoczęciem nagrania, e, że sporo w kwestii pracy skauta zmieniła też pandemia. Jakbyśmy mogli trochę może od tej strony, jakbyśmy mogli ze swojego doświadczenia coś więcej na ten temat powiedzieć.
Wiadomo, na początki każdego skauta to jest taka praca, o której ty mówisz, yy, czyli taka, taki tradycyjny sposób. Yy, ja mówię o kontekście pierwszej drużyny, bo tradycyjny sposób dalej istnieje, jeżeli chodzi pod kątem piłki młodzieżowej.
Mhm.
Natomiast skupiając się na pierwszej drużynie, yy, to w moim zespole na pewno takich osób nie będzie, bo to z mojej perspektywy to już jest amatorka. Dzisiaj scout musi posiadać wiele umiejętności, dlatego też rynek scoutów w Polsce jest ograniczony. Scout musi się potrafić już w pewnym zakresie umieć posługiwać platformami różnymi, Wyscout, StatsBomb, Steel Corner, wyciągać wnioski z liczb, które, które, z których zasięga.
Mhm.
Do tego potrafić napisać szczegółowy raport pod kątem profilu zawodnika, w naszym przypadku Cracovii. Ja już stworzyłem takie raporty i każda pozycja, każda pozycja w naszym zespole, w naszym modelu gry jest szczegółowo ujęta i, i scout musi to ocenić, natomiast na koniec liczy się dla mnie trzy punkty. Pierwsza ocena zawodnika tu i teraz, jego potencjał, no i na końcu najważniejsza rzecz, czyli rekomendacja. I z tego też będę rozliczał scoutów. Obecnie mam fantastyczny zespół, jak na to, na to patrzę, ponieważ mam Piotra Stawarczyka w dziale, który jest byłym piłkarzem, ale nie takim typowym byłym piłkarzem, który zakończył karierę i nie wiedział, co robić, tylko on się od dłuższego czasu przygotowywał. I on nawet z tego wywiadu dowie się, że ja go wcześniej w cudzysłowie mocno prześwietliłem i wiedziałem, że od kilku lat już się przygotowywał do, do, do zawodu skauta. Mam również Huberta Wójcika, de facto kibica Cracovii, co jest dla mnie też istotne, który wywodzi się z, w cudzysłowie z trenerki, z analizy i ma inne również spojrzenie. No i mój pierwszy transfer, Wiktor Barnaś, którego zrekrutowałem, przeszedł normalny tryb rekrutacji, ponieważ ja prowadzę sobie taki zeszyt, w którym zapisuję sobie ciekawych piłkarzy i tak dalej, ale również trenerów i również osoby ze świata scoutingu. Ja przed podjęciem pracy w, w Cracovii spotkałem się z około piętnastoma scoutami i jedyną osobą, może mm, jeszcze jedną, nie wiem, czy ta osoba dołączy do nas, może w przyszłości, jeżeli będziemy mieli na to możliwości. Natomiast on przeszedł normalny proces rekrutacji i on pokazał się w nim bardzo dobrze.
To zacznijmy może też, yy, zahaczmy o temat właśnie, jak wygląda to było przygotowanie, tak, no?
A przepraszam ciebie, bo, bo, bo nie dokończyłem. I okres pandemii bardzo, du- bardzo dużo zmienił, ponieważ wcześniej się dużo jeździło po meczach i oglądało e, piłkę, e, czasami się używało Instata, e, Wyscouta, natomiast okres pandemii zmusił do pracy zdalnej i, i to moim zdaniem przyniosło dużo korzyści, bo to jest pewna oszczędność dla, dla klubów pod, pod kątem y, wydawania pieniędzy na, na podróże.
A, no tak, właśnie, no.
No i kluby są obecnie w pozytywnym znaczeniu zmuszone do inwestowania w platformy. Y, Ja pracowałem oprócz na Wyscoucie, na Skill Cornerze i StatsBombie. Pracowałem z osobami stricte od liczb i dzisiaj ja wiem, czego oczekiwać od potencjalnego zawodnika, który ma trafić do Cracovii Kraków.
Mhm.
Więc, więc ta wiedza dla skauta, tego przejście, ewolucja od skauta tradycyjnego do nowoczesnego, no, jest ogromna.
Myślisz, że mimo wszystko pewna, jest pewna specyfika oglądania zawodnika na żywo, której i pewne rzeczy, które można wyciągnąć, dowiedzieć się, których nie można z, yy, dowiedzieć się z platform, z, właśnie z platform, o których wspomniałeś, czy, czy to już jest na tyle rozwinięte, że w zasadzie poza ewentualną chęcią no nie ma takiej stricte potrzeby, żeby, żeby właściwie fizycznie na żywo tego zawodnika oglądać? Bo nieraz się mówi o tym, żeby zobaczyć, jak on zachowuje się, nie wiem, po y, swoim nieudanym zagraniu i tak dalej, czy to, czy, czy, czy jak to wygląda z twojej perspektywy?
Znaczy to, to, to wychwycisz yy, po wideo i tak dalej.
Mhm.
Natomiast yy, na żywo możesz zobaczyć mowę ciała, możesz zobaczyć, jak zawodnicy z twojej drużyny zachowują się wobec, wobec niego, jak trener reaguje, czy zawodnik gdzieś nie pyskuje do, do zawodnika.
Mhm.
Wiele zależności można zobaczyć i jak najbardziej ja polecam weryfikację na żywo. Nawet W ciągu tych trzech tygodni obejrzałem już sporo meczów na żywo i jeden zawodnik, o którym wczoraj z jego agentem rozmawiałem, został odrzucony mimo dużego op- mojego optymizmu, ponieważ pojechałem na żywo, zobaczyłem wiele rzeczy, które mi się nie spodobały i daję często agentom feedback, że porozmawiaj z nim o tym, żeby on to poprawił. Ja go, brzydko mówiąc, nie kasuję dzisiaj, natomiast ja będę go dalej obserwował. Na ten moment nie trafi do Cracovii Kraków, bo jest na to nieprzygotowany.
Mhm.
A my musimy zawsze pamiętać, że jeżeli my bierzemy młodego zawodnika, to on musi być lepszy od tych, co my mamy w zespole.
Tak, a właśnie pod kątem tego, jak jedziesz kogoś ogląda na żywo, to mm, czy zawodnicy często wiedzą wcześniej o tym, że na przykład na takim meczu będziesz? Bo zastanawiam się, jaki to ma na, często na nich też, bo to może być taki też dla nich test psychologiczny, to znaczy jak oni reagują na to, że, że, że dzieje się coś, co może mieć duży wpływ na ich przyszłość i to też jak, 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 jak wygląda ich gra z taką świadomością, takiej odpowiedzialności. Czy na przykład właśnie lepiej jest, żeby on o tym nie wiedział, żeby grał z taką wyczyszczoną głową?
Mm. A czy kiedyś, kiedyś zdarzało mi się informować y, zawodników, y, że będę na tym meczu i były różne reakcje.
Mhm.
Y, natomiast no, najbardziej podobali mi się wtedy ci zawodnicy, co dźwigali to, to obciążenie, że ja chcę się pokazać, żeby trafić do tego klubu, z którego przyjechali mnie oglądać. Natomiast ja nie informuję te, teraz zawodników.
Mhm.
Bardziej wynika to później z rozmów z agentem i mówię później agentowi, no ale słuchaj, czemu mi go proponujesz, jak ja go widziałem dwa tygodnie temu na żywo? I ten zawodnik wcale nie jest dobrym zawodnikiem na Cracovię Kraków. I dzisiaj agenci często y, dostają ode mnie informację zwrotną, bo y, praca scoutingu też polega, zwłaszcza polega na tym, na, zwery- na weryfikacji negatywnej.
Jeszcze chciałem poruszyć temat akademii, bo o ile w przypadku pierwszej drużyny, tak jak mówisz, dużą rolę grają platformy yy, scoutingowe, tak w przypadku zawodników, na przykład szuka, szukając ich do wzmocnienia zespołu w akademii, no to jest z tym już dużo ciężej, no ze względów po prostu czysto logistycznych. I jak to też wygląda pod tym kątem, czy już to coś, yy, jakieś, nie wiem, bo odbywało się jakieś pierwsze rozmowy, ustalenie, jak ma się też wyglądać, bo rozumiem, że też w jakiś sposób prawdopodobnie będziesz w, w to zaangażowany.
Tak, nawet mogę powiedzieć, że w poniedziałek wraz z dyrektorem Akademii Kubą Popielarzem byłem na spotkaniu mm, z potencjalnym transferem do, do Akademii, zawodnikiem o potencjale do gry w pierwszym zespole. Kuba poprosił mnie, żebym wziął udział. Ja pozbierałem informacje o tym zawodniku. No i ze środowiska płynęły bardzo dobre oceny, dlatego tym bardziej y, chciałem pojechać się spotkać y, z tym chłopcem, bo to jest wciąż młody, młody człowiek i, i nie, oczywiście nie mogę podać jego nazwiska, natomiast y, ja zrobię wszystko, żeby on trafił do nas, ponieważ po tej rozmowie ja zobaczyłem człowieka, którego ja chcę mieć w Cracovii Kraków, czyli zawodnika zdecydowanego, zawodnika, który czerpie radość z dominowania przeciwników. Y, potencjalnego lidera. I my musimy szukać liderów, bo liderzy w trudnych momentach po prostu, trywialnie mówiąc, dźwigają temat.
Mhm. Tak. Już tak na koniec, bo oczywiście kibice by mi nie wybaczyli, gdybym nie zapytał o rzecz, która interesuje ich zwykle najbardziej, czyli transfery. E, oczywiście nie będę pytał cię o konkretne nazwiska, bo wiadomo, że na takim etapie ciężko jest to jeszcze o tym mówić, ale zadbaję w inny sposób. Czy e, nadchodzące okienko będzie dla ciebie podobnie pracowite jak te ostatnie, które miałeś w Rakowie Częstochowa? Czy może nawet jeszcze bardziej ze względu na, na specyficzną sytuację, jaka obecnie jest w Cracovii?
Oczywiście będą dokonywane transfery. Jaka to będzie liczba, to na dzień dzisiejszy trudno mi powiedzieć, bo to też pamiętajmy o jednej rzeczy. Każdy zawodnik Cracovii Kraków jest dzisiaj na sprzedaż. Jeżeli przyjdzie dobra oferta na zawodnika, zawodnik uzna, że chce iść do tego nowego miejsca, a prezes podejmie decyzję, że to jest dobre finansowo dla nas, to my musimy być zawsze przygotowani na odejście zawodnika. Więc trudno mi dzisiaj powiedzieć, jaka liczba. Natomiast mogę powiedzieć tak. Pierwsze okienko to będzie praca reaktywna, ponieważ my nie mamy zbudowanej żadnej bazy scoutingowej. Ona powstała. Sam w ogóle program bazy scoutingowej powstał tydzień temu, ponieważ usiadłem do tego i to po prostu z, wraz z Wiktorem stworzyłem. Więc ta praca będzie reaktywna. Od września to będzie już proces i wtedy będziemy proaktywni, ponieważ będziemy znali mm, wiele rynków. Oczywiście ja znam bardzo dużo rynków, więc ja wiedzę mm, o wielu zawodnikach mam i na pewno kibice mogą spodziewać się wzmocnień. Natomiast praca scoutingu cały czas trwa od rana do wieczora. Na przykład wczoraj o dwudziestej trzeciej trzydzieści wróciłem do domu, bo miałem jeszcze spotkanie z, z agentem, wcześniej jeszcze z trenerem. Obserwuję każdy trening, jestem z drużyną. Skauci raportują mi każdego dnia nowych, nowych zawodników do bazy. My zawodników filtrujemy według mojego przedziału liczbowego na Wyscoucie, z którego pozyskujemy dane i, i my mniej więcej jako scouting wiemy, czego szukamy, bo ja cały czas rozmawiam z trenerem Kroczkiem i szukamy mm, odpowiedzi na to, jak my chcemy grać.
Ja w imieniu, myślę, całej społeczności Cracovii życzę powodzenia, trzymamy kciuki, żeby wszystko, żeby cała praca szła owocnie, a ja bardzo serdecznie dziękuję dyrektorze za rozmowę.
Dziękuję.
Dziękuję. A wam, drodzy kibice, dziękujemy za uwagę i, i widzimy się w kolejnych odcinkach naszego studia. Cześć.